Co robi kamera lokalizacyjna iAdapt? Czy nagrywa materiał wideo? Kamera lokalizacyjna iAdapt jest wykorzystywana do mapowania i nawigacji, aby Roomba mogła efektywnie poruszać się po Waszym domu, nie pomijając żadnych obszarów. Zapewniamy Was, że kamera nie służy do nagrywania materiału wideo, ani nie robi zdjęć do użytku poza urządzeniem. To oznacza, że żadne Wasze dane nie są udostępnione firmie iRobot ani osobom trzecim. Dbamy o Waszą prywatność i bezpieczeństwo.